Witam Was w dzisiejszym materiale. Dziś omówimy sobie inny temat niż zwykle, bo nie będziemy sobie dzisiaj omawiać żadnych nowości czy nadchodzącej konkurencji farminga. Dziś powiem, jakie mogą być nowości, czyli w skrócie powiem moje wszystkie propozycje do najnowszego farminga. Więc co, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i nie przedłużając, przejdźmy do materiału. Więc pierwszą rzeczą będzie rzecz usunięta z farminga, czyli licytacja pól. Była to mechanika istniejąca w trzynastce, gdzie dogadywaliśmy cenę. Nie była ona stała tak jak teraz, no teraz mamy przykładowo cenę sto tysięcy za pole, to kiedyś mogliśmy ją wylicytować. Do tego zestawienia też dołożę sensowne prace u kogoś na roli. No bo jednak, na przykład w siedemnastce, jak mieliśmy taką pracę w polu, to była ona związana z, powiedzmy, już nawet młóceniem czy oraniem. I tak w siedemnastce praca u kogoś na polu była opłacalna. Tak w dwudziestce dwójce ceny za, powiedzmy, zmłócenie pola są całkiem nieopłacalne. Więc następną rzeczą na tej liście jest rzecz, która no jest już chyba praktycznie pewna i zapowiedziana, czyli lepsze N P C w farmingu. Jest to rzecz, którą już omawiałem kiedyś, ale mi zależałoby bardziej, aby te N P C-ty nie były przykładowo przy sklepie czy po chodniku tylko chodziły. Bardziej by mi zależało, aby one potrafiły cokolwiek zrobić sensownego, na przykład jak są powiedzmy na jakiejś działce wyznaczonej na danej mapie i te N P C-ty, aby potrafiły po prostu przejechać gdzieś, choćby parę metrów. Więc co? Następną rzeczą jest rzecz, której by pragnęli chyba wszyscy Polacy, czyli pełna licencja na Ursusa, która w no, ostatnim filmie była przeze mnie omawiana. Jest to rzecz, którą już Polacy wyczekują od dwudziestki dwójki. Ktoś może powiedzieć, że to jest od niedawna, ale już minęły ponad chyba cztery lata. Więc co, na chwilę obecną jeszcze nie wiemy, czy Ursus się pojawi, czy nie. Jest taka znikoma szansa. Do tego bardzo bym chciała, by pojawiły się nowe maszyny polskich ich marek. Po prostu wiadomo, no, Polacy mogą sobie zażyczyć maszyny, Chińczycy i wszyscy, ale jednak Polacy to jest duży odsetek farminga. U S A już dostało dużo marek, a Polacy tylko czekają na większą ich ilość. Więc co, tą propozycję sobie omówiliśmy i teraz przejdziemy do omawiania propozycji związanej z dzikimi zwierzętami, czyli N P C-tami. Po prostu w dwudziestej dwójce dodali nam sarny, w dziewiętnastce co dodali nam? Kruki czy tam inne jakieś wrony. No i oczywiście, jak to Giants, dodały zwierzęta, które nie są dokładne. Farmingowe sarny nieraz potrafią latać, a kruki potrafią się pojawić w losowych momentach. Już nie mówiąc nawet o zwierzętach w zagrodach, które jak powiedzmy pojazd jakiś wejdzie na ich teren, one po prostu lewitują na nim, tak jak na przykład kury.
Więc oczekujemy do zmiany tych fizyk farmingowych zwierząt. I oczywiście do nowych dzikich zwierząt w lasach, na przykład takich jak dziki, czy jakieś inne zwierzęta. No bo zwierzęta zagrodowe już wiemy, że będą ulepszone i poprawione. Widzieliśmy już to na zwiastunie, który widzicie teraz w tle. A co do dzikich zwierząt, na chwilę obecną prawie nic nie wiemy. Dobra, trochę tych propozycji mieliśmy, ale jeszcze jedną z ważniejszych jest lepsze budowanie, które było w dziewiętnastce. Czyli na przykład mieliśmy taki budynek i stawialiśmy go na krzywym terenie. To nie było czegoś takiego, że jest niemożliwość postawienia go, choć chyba raz czy dwa razy mogło się to zdarzyć. Tak jednak głównie po prostu teren się podnosił pod tym budynkiem. W dwudziestce dwójce już to wygląda całkiem inaczej, no bo teraz jak stawiamy budynek, to on po prostu lewituje. No i oczywiście jest to taka mechanika dobra i zła, bo znów postawimy wyżej budynek, to się bardzo teren podniesie. Ale jednak to jest lepsze pod względem wypełnienia, bo to lepiej po prostu wygląda. Jeszcze do tego tematu mogę dołączyć budynki z możliwością wchodzenia do nich, które były w dziewiętnastce, a w dwudziestce dwójce nie ma. No i ostatnią rzeczą chyba przerazimy Giantsa. Tą rzeczą jest optymalizacja. Giants w dwudziestce dwójce bardzo dobrze nam pokazał, jak działa optymalizacja w farmingu po aktualizacjach. Gdzie nieraz po aktualizacji farming potrafi się zacinać, no i po prostu wyrzucać z gry i nie działać.
Shut the fuck up. Know your fucking place, trash.
No więc co, czekamy, by optymalizacja była lepsza, po prostu farming był grywalny. Więc co, to koniec dzisiejszego materiału. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, oglądania poprzednich filmów i odwiedzenia kanałów grupy F S J. Siema!